Kilkanaście lat, a te większość z tych norm, o których mówimy, no może nie przesadziłem mówiąc większość, mają wchodzić w życie już w 2010 roku. Czyli czy może do tego dojść? Czy to jest w ogóle kierunek, w którym podąża Codex Alimentarius?
Znaczy kodeks żywnościowy podąża na pewno w kierunku normowania wszystkiego, co się da.
Mhm.
Jest tu pewien precedens, no, który się nie zmaterializował, nie został uchwalony. To jest propozycja prawa w Stanach Zjednoczonych, która narzucała tak, powiedzmy, profesjonalne w cudzysłowie wymogi do uprawy i takie normy, jakie trzeba spełnić przy hodowli jakiejkolwiek żywności, czy uprawie jakiejkolwiek żywności, że de facto po wprowadzeniu tego prawa uprawy takie przydomowe stałyby się nielegalne, no bo by przyszedł urzędnik i powiedział, dobrze, a czy ma pan certyfikat ABC, czy spełnia pan normy, nie wiem, HCPP, czyli badania tych punktów krytycznych w procesie produkcji?
Mhm.
No nie mam, no dlaczego mam mieć?
No tak.
No mam doniczkę tutaj i hoduję sobie rzodkiewkę. No, a to nie można tak, bo to obowiązują normy, więc można
Czy mam cebulkę i hoduję sobie szczypiorek, prawda?
cokolwiek, tak?
Mhm.
No ale pan nie spełnia norm, a to przecież to jest, a w ogóle to już jest produkt farmaceutyczny, no bo przecież cebulą można coś wyleczyć, można to...
A poza tym ile to ma tej witaminy C, prawda? <laughs> No właśnie, i może się okazać, że tak.
Tak. No, można tak sobie teraz możemy pofantazjować, natomiast sprawa jest dość poważna.
Mhm.
Może to w ten sposób, w tym kierunku nie będzie znaczy się de facto nie rozwinie praktycznie, albo ktoś na to nie pozwoli, ale ataki są, tak? I to takie mówię.
Ale to jest czysty Orwell, panie Kazimierzu. Z jednej strony żyjemy w Unii Europejskiej, chlubimy się demokracją i zdobyczami tej demokracji, a z drugiej strony tego rodzaju instytucje coraz bardziej ograniczają nam życie i w jakiś sposób je starają się sprowadzić do prostokątów i kwadratów. Mam tutaj na myśli do takiego znormalizowania wszystkiego. No tak jak podał pan przykład tej przydomowej rzodkiewki czy cebulki.
No ale ja mam...
Pewien paradoks, prawda?
Znaczy paradoks. Pytanie jest takie, kto ma wpływ na to, jakie prawo jest tworzone w Unii. Czy to ma zwykły człowiek, czy to ma urzędnik, urzędnik, czy to ma no lobbysta, nie wiem, czy naukowcy, którzy dostają granty, no duże granty często od dużych korporacji, uczelnie, całe etc.
Unijny urzędnik, polityk, czy raczej wielkie korporacje? Mhm. Mhm.
Kto na to ma wpływ i jak wiele osób się powiedzmy interesuje i chce mieć wpływ na to, tak? No bo to jest pytanie teraz do mnie, czy do pana, czy do każdego z słuchaczy. No dobrze, a co ty zrobiłeś, żeby wiedząc o tym czy innym, żebyś wpłynął, nie wiem, na swojego przedstawiciela w Parlamencie Europejskiego, no ja na przykład do swojego napisałem, tak, do swojego europosła albo tutaj posła, żeby wiedząc o czymś, albo się interesując czymś, no wpływać na to, żeby to kształtować to prawo w taki sposób, jaki uważa się za stosowny, no przyjazny, tak, żeby powiedzieć nie, jasno, ja sobie tego nie życzę i moi znajomi, z którymi rozmawiam, też sobie nie życzą i oni też się zgłoszą, no i wtedy jest społeczeństwo obywatelskie.
Na swojego posła. Przyjazne ludziom.
Jeżeli nie, mam wrażenie,
To od razu zapytam pana, czy poseł i eurodeputowany odpowiadali już panu? Odpowiedzieli na te petycje?
tak.
Na te zapytania takie obywatelskie.
Tak. No, Poseł, jeden europoseł, którego pytałem, no bardzo sumiennie przeanalizował wszystkie te moje obawy. Stwierdził, że faktycznie część z nich w obecnym prawie już znajduje pewne uzasadnienie. I co najśmieszniejsze, potwierdził też, że obawy jego budzi to właśnie zakaz tych przydomowych upraw, co na tym etapie, bo to było prawie rok temu, ja w ogóle nie za bardzo wiedziałem, skąd to się bierze, no ale on stwierdził, że to jest też niepokojące i skierował to...
No byłoby to irracjonalne, prawda, gdyby policjant przychodził i aresztował naszą rzodkiewkę.
No tak, no ale on się tym przejął.
Mhm.
Skierował to do polskiego przedstawicielstwa przy Unii Europejskiej, tam przy parlamencie bodajże. Jaki był dalszy los, tego nie wiem. Natomiast no,
Czyli czekamy na wyjaśnienia europosła.
możemy, no w międzyczasie to jeszcze wybory były.
Tak, ale w międzyczasie możemy również zrobić coś sami, no bo sprawa nie jest beznadziejna i sprawa nie jest całkowicie przegrana.
Niestety.
Trwają kampanie europejskie związane z pewną walką, z ustaleniami tego kodeksu żywnościowego. Czekamy na Państwa pytania, może w ten sposób. Gadu Gadu numer 977 jest cały czas czynny. Czekamy na Państwa pytania i refleksje związane z tym, co Państwo usłyszeliście, związanym z kodeksem Alimentarius. Ktoś napisał, temat ważny dla wszystkich słuchaczy. Gratulujemy, byłoby fajnie, gdybyście dopuścili trochę słuchaczy na antenę. Jestem ciekaw dyskusji i ich wiedzy na ten temat. No my również jesteśmy ciekawi. 022 44 44 044 Kodeks Alimentarius a Nasze Zdrowie 2 to cykl seminariów, które odbędą się 27, 28 i 29 października w Warszawie, Wrocławiu i Poznaniu. Państwo możecie zdobyć po 3 podwójne zaproszenia do każdego z tych miast. Czekamy na Państwa telefony, opinie, refleksje związane z tym, o czym mówił i mówi nasz gość w studiu Kazimierz Orzechowski, współtwórca kampanii Natura bez granic, a także współorganizator seminarium Codex Alimentarius a nasze zdrowie 2. Czekamy na Państwa telefony, a także na post na Gadu Gadu 977.
Wieczór w Radiu TOK.FM.
W studiu Kazimierz Orzechowski, współtwórca kampanii Natura bez granic, a także współorganizator seminarium Codex Alimentarius a nasze zdrowie 2. Może powiedzmy kilka słów o cyklu seminariów, które odbędą się, jak już powiedziałem, w Warszawie, Wrocławiu i Poznaniu pod koniec października, dokładnie 27, 28 i 29. Gościem specjalnym będzie austriacka dziennikarka Jane Burgermeister, która opowie o pewnych, no, zapewne interesujących sprawach.
Znaczy, Jane żeśmy w ostatniej chwili zaprosili, bo ona przy okazji swojego pobytu w Polsce zdecydowała się też wziąć udział w Warszawie w tym seminarium i postaramy się puścić wideo z tego w Poznaniu, we Wrocławiu. Jane Burgermeister w tej chwili jest chyba jedną z bardziej znanych osób na świecie, może nie bardzo szerokiemu gronu, chociaż myślę, że coraz szerszemu. Natomiast jest to dziennikarka, która z Austrii, która w czerwcu bieżącego roku złożyła w Wiedniu do sądu i nawet do przedstawicieli FBI w ambasadzie Stanów Zjednoczonych oskarżenie dotyczące przedstawicieli WHO, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, Organizacji Narodów Zjednoczonych i różnych urzędników państwowych i korporacyjnych w sprawie bioterroryzmu i usiłowania popełnienia ludobójstwa. O co chodzi? No, wszyscy Państwo wiedzą, że teraz świńska grypa jest przedstawiana jako bardzo groźne zagrożenie na całym świecie. Światowa Organizacja Zdrowia uznała, że jest to stan pandemii, mimo że śmiertelność jest dużo niższa niż zwykłej grypy i wprowadziła tak zwany stopień szósty zagrożenia pandemicznego, co powoduje, że może narzucić tak naprawdę państwo, najpierw Organizacja Zdrowia państwom, a państwa swoim obywatelom przymusowe szczepienia. Pani Burgermeister w swoich oskarżeniach przedstawiła dowody na to, że jedna z firm produkujących szczepionki, Baxter AG, rozmyślnie rozesłała kilkadziesiąt kilogramów materiału żywego wirusa, ale tu podkreślam ptasiej, nie świńskiej grypy, na zamówienie Światowej Organizacji Zdrowia do 16 laboratoriów w 4 krajach Europy. No i tu się pojawiło pytanie, dlaczego ptasią grypę rozsyła się, jeżeli za chwilę ma się produkować szczepionki na świńską grypę. No i podejrzenie, jak gdyby i cała teza tego oskarżenia jest taka, że duże firmy farmaceutyczne chcą w ten sposób wywołać dość dużą zachorowalność, powiedzmy, no naprawdę dużych rzeszy czy dużych populacji, po to, żeby móc potem sprzedawać szczepionki i czerpać korzyści materialnych. No tak brzmi to oskarżenie. No,
Brzmi to jak scenariusz z jakiegoś filmu, prawda? Political, no jakiegoś takiego filmu, można powiedzieć, który pokazuje manipulację wielkich koncernów i no, manipulację w celu uzyskania nad nami jakiejś gigantycznej przewagi i no, coś niesamowitego, prawda?
tak, no brzmi to, tak, to brzmi.
Jeżeli te oskarżenia się potwierdzą, to byłby to gruby skandal.